Jeszcze raz witamy w takim suplemencie, drodzy Państwo, do tego pierwszego nagrania, że tutaj w tym miejscu, możemy, przesuniemy się troszeczkę dalej, stał kościół. Okazuje się, że mieszkańcy pamiętają, że sześćset lat temu w tym miejscu, gdzie stoi figura Najświętszego Serca Pana Jezusa, stał kościół w Karminie. Drodzy Państwo, i no jesteśmy pod wrażeniem, że mieszkańcy tutaj pamiętają o tym, drodzy Państwo, że w tym miejscu stał kościół, a tam dalej był cmentarz w Karminie. Więc być może gdzieś tutaj nasi przodkowie byli pochowani w kryptach, drodzy Państwo. No, życzymy sobie, żeby tutaj w Karminie powstał kościół. E, drodzy Państwo, e, no właśnie taki akt strzelisty, który odmówimy, drodzy Państwo, przy pomniku, postaci, figurze Najświętszego Serca Pana Jezusa, Fundacja Wsi Karmin. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, a zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Drodzy Państwo, wzdychnęliśmy takim aktem strzelistym do, do Jezusa i do Maryi, żeby wstąpił tutaj duch, żeby pojawił się tutaj Kościół po sześciuset latach, żeby upamiętnić, drodzy Państwo, miejsce, gdzie pojawił się ród Leszczyńskich, herbu Wieniawa. Potem te herby, te, te herby Leszczyńskich też się różnie, e, też się troszkę e, rozmnożyły, było ich więcej, ale generalnie tutaj chodzi o Leszczyńskich herbu Wieniawa. Ale byli też Leszczyńscy herbu Belina, herbu Abdank, jeszcze innych herbów, ale tutaj herb Wieniawa, drodzy Państwo. Ten, który przybył z Persteina, Nedwiedzic na Morawach. Także z tego miejsca jeszcze raz Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica z Bogiem.